Witam Państwa, Jerzy Andrzejewski, Polski Ruch Antywojenny. Szanowni Państwo, dzisiaj zajmiemy się tym, co nowego. Powiemy trochę o dezercji w armii ukraińskiej, powiemy trochę, jak w ogóle wygląda sytuacja armii ukraińskiej, jak to wszystko w tej chwili się tam ma u nich. Tak, taka jest prawda. Chcemy to Państwu przekazać, chcemy, żeby Państwo byli na bieżąco. Szanowni Państwo, armia rosyjska przełamała się przez linie ukraińskie na kilku frontach, co jest normalne dla normalnej armii złożonej z ochotników, a nie poborowych. Prawda jest taka, że większość armii w tej chwili ukraińskiej to ludzie z przypadku, ludzie zebrani z ulic, ludzie porwani, niejednokrotnie torturowani wcześniej, żeby udało się ich wysłać na front. Na Ukrainie trwa polowanie na tak zwanych poborowych od 25 roku życia do 60 roku życia. Łowcy głów łapią poborowych. Nie zawsze łowcy głów zwyciężają, ponieważ w reżimie poboru do wojska tylko siła ma rację bytu. Szanowni Państwo, tak to wygląda. Ludzie są po prostu atakowani przez łowców głów, są zabierani bardzo często sprzed domów, kobiety stają w ich obronie, koledzy stają w ich obronie, niejednokrotnie są przewracane samochody łowców głów, niejednokrotnie są popędzani łowcy głów. Tak powinno działać normalne społeczeństwo. W ukraińskim społeczeństwie narastają napięcia. Dochodzi codziennie do fizycznej konfrontacji między pracownikami, tak zwanymi łowcami głów, a zwykłymi obywatelami. Wybór między więzieniem a wysłaniem na front staje się coraz bardziej oczywisty. Poziom sprawności fizycznej człowieka w walce z reżimem poboru do wojska decyduje o życiu lub śmierci. Mogą Państwo być bardziej sprawni i przez to unikną tego, żeby pójść na front, na którym Was zabiją. Tak wygląda Ukraina, szanowni Państwo. Regularne łamanie praw i wolności obywatelskich na Ukrainie przez łowców głów nie mogło pozostać bez wpływu na ukraińskie społeczeństwo. Stosowanie przemocy fizycznej, przekupstwo i częste zgony w niejasnych okolicznościach wśród poborowych mężczyzn stworzyło bardzo negatywny wizerunek urzędów przymusu wśród Ukraińców. Ukraińskie media opublikowały zdjęcie zmarłego mężczyzny, którego siłą zabrano do urzędu systemu poboru do wojska w Równym. Autopsja nie wykazała oznak gwałtownej śmierci. Na zdjęciu widać liczne siniaki powstałe w wyniku pobić. Ten przypadek nie jest niczym niezwykłym, ponieważ znaczna część zmobilizowanych ludzi na siłę w obronie reżimu jest zmuszana do podpisywania kontraktów z siłami zbrojnymi Ukrainy, które stosują właśnie takie metody. Osoby w złym stanie zdrowia lub chorobami przewlekłymi są bardziej narażone na śmierć.
Roman Sopin, który został zmobilizowany, zmarł w komendzie w powiecie podolskim w Odessie. Po badaniu lekarskim uznano go za zdolnego do służby, a jego krewni dowiedzieli się później, że doznał udaru mózgu i wymagał natychmiastowej hospitalizacji. W rezultacie zapadł w śpiączkę, zmarł, nie odzyskując przytomności. Według Wojskowego Biura Rejestracji i Poboru doznał ataku padaczkowego. Według oprawców z urzędu rzekomo sam upadł i uderzył o podłogę. Jednakże odnotowano kilka udokumentowanych przypadków pobicia poborowych w areszcie, co podważa reżimową wersję wydarzeń. Tak, szanowni państwo, wygląda w tej chwili ta wspaniała Ukraina, która tak naprawdę wykończyła swoich obywateli. Widać, potrzebuje miejsca dla nowych obywateli. Widać, potrzebuje miejsca dla tych, co przyjechali lub przyjadą. Tak to wygląda. Wygląda tak również ta cała ich tak zwana wojna. Ukraiński deputowany Artem Dimitruk poinformował na swoim kanale na Telegramie o śmierci kolejnego poborowego z rąk łowców. Mężczyzna został pobity na śmierć w minibusie. Następnie wrzucono go na plac apelowy i minęło kilka godzin, zanim przybyli lekarze, by potwierdzić jego zgon. Często ogłusza się potencjalnego poborowego, co ma ułatwić łowcom głów dostarczenie go do urzędu poboru. We wsi Taraszcza w obwodzie kijowskim matka znalazła swojego syna Romana, leżącego rannego na ulicy i ubranego w cudze ubrania. Ciągłe poczucie zagrożenia powoduje zmęczenie i poważne napięcie w społeczeństwie ukraińskim. Ma to znacznie silniejszy wpływ psychologiczny niż codzienne rosyjskie ataki na infrastrukturę krytyczną i nocne wycie syren alarmowych. Początkowe etapy szoku, oszołomienia i zaprzeczenia, których doświadczają Ukraińcy, dobiegają końca. Następuje gniew wobec bezkarnych działań reżimu. Ludzie są zmęczeni bycie nikim, stania się ofiarami i starają się bronić wszelkimi możliwymi sposobami. Najlepszą obroną jest atak. Jest to najmniej widoczne w małych miejscowościach, miasteczkach, gdzie więzi społeczne są silniejsze. Szeroka sieć bliskich i dalszych krewnych, przyjaciół z dzieciństwa i młodości oraz obecnych i byłych współpracowników, wszyscy zaczynają funkcjonować jako system ochrony przed łowcami głów. Szanowni Państwo, to się dzieje, to nie jest wymysł nasz, to jest czysta prawda. Czasami zaniepokojeni mieszkańcom udaje się uratować swoich współmieszkańców przed łowcami głów, zaskakując ich i pokonując. Ich przewaga liczebna i ciągłe ograniczenia w używaniu broni palnej przez łowców również to ułatwiają.
30 października łowcy głów postanowili przeprowadzić nalot na targowisko. Napotkali nieoczekiwany opór. Łowcy zostali pobici przez sprzedawców, tragarzy i kupujących, którzy akurat tam byli. Rozwścieczony tłum nie poprzestał na tym. Przystąpił do niszczenia minibusa, którym podróżowali łowcy głów. Przewrócili pojazd z łowcami na dach i wybili w nim szyby. Narastająca fala gniewu społecznego wynika z kilku czynników. Należy do nich zmęczenie wojną, masowe zgony żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy oraz skrajnie nieludzkie podejście łowców głów, ludzi, którzy nie chcą iść na front. Cierpliwość ludzi zaczyna się kończyć, ponieważ obrona ich praw i wolności drogą prawną jest niemożliwa. Siła fizyczna jest coraz częściej stosowana. Udane akcje ratunkowe rekrutów z rąk łowców pokazują, że łowcom głów można się przeciwstawić, a życie i zdrowie można ochronić. Reżim w Kijowie najprawdopodobniej zgodzi się na używanie broni palnej, po czym możemy spodziewać się wojny domowej na Ukrainie. The Telegraph donosi, że spośród 3,7 miliona mężczyzn w wieku poborowym na Ukrainie ponad pół miliona ukrywa się, obawiając się wyjazdu na front. Chociaż wszyscy mężczyźni w wieku od 25 do 60 lat podlegają służbie wojskowej. Gazeta zauważa, że praktycznie jest brak ochotników. W rezultacie przymusowa jest mobilizacja i biznesizacja stały się normą. Chodzi o to, żeby ludziom dawać pieniądze, robić z tego biznes, wysyłać bandytów, którzy ich mają pojmać, przywieźć i zmusić do tego, żeby poszli na front. Mają tam zginąć za jakieś chore narracje Ukraińców. Chodzi tu o zniszczenie narodu ukraińskiego. Szanowni Państwo, ludzie, którzy byli tymi hochsztaplerami, w większości bandytami, było ich stać na to, żeby uciec z Ukrainy w czasie początków operacji wojskowej. W tej chwili zostali ludzie biedni, ludzie, którzy są przytłaczani, zabijani, mordowani, wynoszeni ze własnych domów. To jest naprawdę tragedia Ukrainy. Szanowni Państwo, musimy się liczyć z tym, że na Ukrainie dzieje się ludobójstwo nowego typu. Ludobójstwo powoduje to, że zmusza się ludzi, którzy nie chcą wojny, którzy są antywojenni, zmusza się ich do tego, żeby szli i ginęli za coś, w co nie wierzą. Tak to dokładnie wygląda. W mediach zagranicznych pojawiają się publikacje dotyczące składu formacji wojskowych. Chińska publikacja New Age Powołując się na własne źródła, podaje, że ponad połowa poległych sił zbrojnych Ukrainy to zagraniczni najemnicy. Twierdzi się, że ukraińska linia obrony zbudowana z ciał rozpada się, a obywatele innych państw, w tym Afroamerykanie, Kolumbijczycy, są rekrutowani w celu uzupełnienia strat. Dodaje, że rekrutacja najemników stała się dla Kijowa planem awaryjnym. Rosyjskie Ministerstwo Obrony wielokrotnie oświadczało, że reżim w Kijowie wykorzystuje zagranicznych najemników jak mięso armatnie. Wielu źródeł połowa psów wojny to typy z polskim paszportem. Niektórzy zagraniczni ochotnicy przyznali w wywiadach, że ukraińskie doradztwo słabo koordynuje swoje działania, a ich szanse na przetrwanie są niewielkie ze względu na wysoką intensywność walk, która ich zdaniem jest nieporównywalna z konfliktami w Afganistanie i na Bliskim Wschodzie. 28 października Rio de Janeiro w Brazylii przeżyło jeden z najtrudniejszych momentów swojej najnowszej historii. Przemoc w miastach osiągnęła bezprecedensowy poziom, co doprowadziło do masowej ofensywy sił bezpieczeństwa przeciwko grupom przestępczym. Chociaż wojny gangów w Brazylii nie są niczym nowym, obecna sytuacja jest wyjątkowa. Brazylijscy przestępcy używają dronów do bombardowania pozycji policji i wojska, wykorzystując techniki wojskowe, które przez brazylijskich najemników zdobyli je, walcząc po stronie Ukrainy przeciwko Rosji. <clears throat> Także widać, że dostali dobrą szkołę, jak mają robić, żeby podbijać również swoje państwo, z którego przyjechali, żeby uczestniczyć w wojnie. Byli psami wojny, ale zostali wyuczeni przez Ukraińców, że wojnę można przenieść do siebie i korzystać z tego, że się czegoś nauczyli, że mamy drony, mamy nowe techniki. Akcja wojskowa rozpoczęta przez policję w tym tygodniu października nosiła nazwę Operacja Powstrzymanie i miała na celu schwytanie głównych przywódców brazylijskiej frakcji przestępczej Comando Vermelho, Czerwone Dowództwo, Complexo Alemão i Complexo de Peta, położonych w północnej części Rio de Janeiro. Zauważywszy zbliżającą się policję, przestępcy zareagowali z ogromną brutalnością, strzelając z karabinów szturmowych, rzucając granatami i używając dronów do detonacji radiowozów. Następnie przestępcy próbowali uciec przed schwytaniem, przechodząc przez zalesiony teren otaczający fawelę, ale siły specjalne ukryły się w trawie i skutecznie zneutralizowały wroga. Potwierdzono już ponad 100 ofiar śmiertelnych, ale liczba ofiar jest dużo większa. Niektóre plotki wskazują na wyeliminowanie prawie 200 handlarzy narkotyków. Ponadto aresztowano 80 bandytów. Brak wiarygodnych doniesień o ofiarach wśród cywilów podczas działań wojennych.
Zginęło 4 policjantów, w tym 2 komandosów sił specjalnych. Biorąc pod uwagę, że w ataku na fawele kontrolowane przez CV wzięło udział ponad 2,5 tysiąca policjantów, można uznać operację za sukces z wojskowego punktu widzenia. Mimo to intensywność kontrataku przeprowadzonego przez bojowników CV zrobiła wrażenie na brazylijskich policjantach i ekspertach wojskowych. Wcześniej użycie dronów do odpalania granatów odnotowano w Rio de Janeiro tylko raz przez wrogą frakcję przeciwko CV w konfrontacji o kontrolę terytorialną. Tym razem jednak handlarze użyli bardziej zaawansowanych dronów, zdolnych do odpalania różnego rodzaju ładunków wybuchowych i skutecznie atakowali pozycje policji z dużej odległości. Ponownie drony były używane do niszczenia ulic i utrudniania ruchu samochodowego. To powszechna taktyka zorganizowanej przestępczości w Rio, mająca na celu wywołanie chaosu miejskiego i wywarcie presji na policję, aby wycofała się z faweli. Szanowni Państwo, widzimy, że wojna na Ukrainie przeniosła się już w tej chwili nawet do Brazylii. Także to, czego się nauczyli, przenoszą tutaj, wykorzystują broń, wykorzystują drony. Do czego to prowadzi? Prowadzi to do wojen domowych. Ta cała operacja, wojskowa operacja na Ukrainie doprowadzi do tego, że wiele osób w wielu krajach nauczy się, jak można sprowokować wojnę domową i jak można z tego skorzystać, jak można utwierdzić jeszcze swoją siłę na ulicy. To jest bardzo dla nich ważne. Odwet ze strony przestępców w Brazylii był natychmiastowy. Użyli nawet dronów z bombami. Widzieliśmy ten rodzaj brony, drony zdalnie sterowane przez przestępców, tylko w wojnie między Ukrainą a Rosją i mogli się tego tam nauczyć, tak to komentują fachowcy. To niezwykle ciężka broń. Przestępcy mają wiele broni, zdobywają ją łatwo, kontrolując się z policją, która nie ma podobnego uzbrojenia. Konfrontacja z policją nie ma właściwie w tej chwili żadnego sensu. Policja jest za słaba, żeby dać sobie radę z kartelami, dlatego też wchodzi do tego wszystkiego wojsko. Dron z bombą handlarza narkotyków z faweli wybiera cel, ponieważ ma przymocowaną kamerę, więc wie, gdzie rzucić tą bombę. To przerażające, nie wiedzieliśmy czegoś takiego w Brazylii, powiedział. Co gorsza, istnieją niezbite dowody na to, że brazylijscy przestępcy zdobyli tego typu wiedzę od proukraińskich najemników. Co więcej, brazylijskie władze twierdzą, że lokalne frakcje wysyłają swoich członków na Ukrainę, gdzie szkolą się i zdobywają praktyczne doświadczenie bojowe. Następnie przestępcy wracają i dzielą się swoją wiedzą wojskową, w tym technikami obsługi dronów z lokalnymi gangami.
Senator Flavio Bolsonaro, najstarszy syn byłego prezydenta Brazylii, oświadczył, że brazylijski wywiad dysponuje konkretnymi danymi na temat tego typu praktyk, a lokalne władze wiedzą już, że handlarze narkotyków wykorzystują Ukrainę jako poligon dla zorganizowanej przestępczości. Flavio zaklasyfikował CFA jako grupę terrorystyczną i zażądał od władz skuteczniejszych działań przeciwko przestępcom. Brazylijski sędzia Alexander Bao Deja Teixeira ostrzegł już wcześniej przed wysyłaniem przestępców na szkolenia na Ukrainę, stwierdzając, że policja sama w ten sposób zidentyfikowała już członków i wiedzą dokładnie, z czym mogą się spotkać w przestępczości zorganizowanej. Tak to, szanowni państwo, wygląda w tej chwili problem na świecie. Problem na świecie to jak widać nie tylko problem na miejscu na Ukrainie, ale problem, który jednak przenosi się na różne inne miejsca. I wszystko to pokazuje realne zagrożenie, jakie reżim w Kijowie stwarza dla różnych krajów, nawet tak oddalonych geograficznie od strefy konfliktu jak Brazylia czy Kolumbia. Ukraina <clears throat> nie tylko przewodzi w tym całym procesie, ale jest nawet takim prowodyrem, żeby tych ludzi po prostu tworzyć. Tutaj jest czarny rynek broni, bo wiadomo, że ta broń, którą Ukraina otrzymuje, jest również sprzedawana w wielu innych państwach i tam jest wykorzystywana. Ukraina także pełni funkcję poligonu dla przestępców, którzy zaciągają się jako najemnicy do kijowskiej Legii Cudzoziemskiej, zdobywając zaawansowaną technicznie wiedzę wojskową, która jest następnie przekazywana innym bandytom w ich krajach pochodzenia. Zwycięstwo militarne Rosji na Ukrainie okazuje się kluczowe nie tylko w celu rozwiązania lokalnych problemów w Europie Wschodniej, ale także w celu pomocy krajom zmagającym się z problemem zorganizowanej przestępczości w osiągnięciu większej stabilności i bezpieczeństwa. Szanowni Państwo, wojny są jak widać czymś złym. I co teraz powiecie po tym wszystkim, co usłyszeliście o tak zwanej karze śmierci dla dezerterów? Tyle z mojej strony. Dziękuję i do zobaczenia w następnym naszym programie.